trzy, dwa, jeden, impro, zaczynamy, moi drodzy. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w ten czwartkowy poranek, dziewiąta rano, piękna pogoda za oknem. Ja z nieco zachrypniętym głosem przychodzę dzisiaj do Was, moi kochani, żeby podzielić się swoim doświadczeniem, swoją wiedzą z zakresu tematu, e, emocje, jak nimi zarządzać i czy są one w biznesie. E, moi drodzy, dajcie mi znać proszę, czy mnie widać i czy mnie słychać. Będzie mi niezmiernie miło, jeżeli podzielicie się, z czym dzisiaj przychodzicie, z jaką emocją właśnie dzisiaj zaczynamy. Cześć Agatko, pięknie, super, że jesteś. E, moi drodzy, ja nazywam się Adriana Kogut, jestem jedną z czterech improatomówek, która e, rozpoczyna razem z Wami codziennie od wtorku do piątku swój dzień po to, żebyśmy mogli czerpać moc z inspiracji. Cześć Piotr, witam Cię serdecznie, witajcie, dajcie e, znać tylko, czy mnie słychać, bo ja dzisiaj z nieco <laughs> przychrypniętym głosem i powiem Wam, że z ekscytacją, e, bo miałam kilka wyzwań technicznych, ale e, zaczynamy, moi drodzy. Chciałam dzisiaj się z Wami podzielić, jak zarządzać emocjami, bo i tymi emocjami jak zarządzać zwłaszcza w biznesie, bo ja, moi drodzy, kiedy zaczęłam przyglądać się temu tematowi, który wprowadziła w tym tygodniu Joanna Gdaniec, pomyślałam sobie, że jak często słyszy się, że w biznesie nie ma miejsca na emocje, że w biznesie nie ma miejsca na sentymenty. W końcu, że w biznesie, jeżeli masz miękkie serce, to musisz mieć twardy tyłek. Moi drodzy, czy słyszeliście o takich przekonaniach? Dajcie znać, czy uważacie, że w biznesie jest miejsce na, na emocje, czy absolutnie nie. Ja kiedy wzięłam na warsztat ten temat, to zaczęłam się zastanawiać, czym w ogóle są emocje i rozłożyłam ten wyraz emocja na takie trzy części. E, moc, ja, gdzie E to energia, mamy więc energię, moc i nas samych w tej energii i w tej mocy. I kiedy tak spojrzałam na temat emocji, to stwierdziłam, że również w biznesie te emocje nie tylko są, ale one muszą się pojawiać, ponieważ po drugiej stronie nieważne, czy rozmawiamy o sprzedaży między firmą a firmą, czy między sprzedawcą a klientem indywidualnym, po drugiej stronie zawsze jest człowiek, a ponieważ człowiekowi emocje towarzyszą zawsze, w każdej sekundzie naszego istnienia, kiedy tylko jesteśmy świadomi, to również w biznesie te emocje się pojawiają, bo po drugiej stronie mamy zespoły, mamy ludzi i pomimo tego, że do niedawna uważało się, że w firmach mamy zasoby i kadry to są zasoby ludzkie, którymi się zarządza, dzisiaj odchodzi się od takiego spojrzenia i mówi się, że chcemy mieć menadżerów, liderów, którzy prowadzą te zespoły, a spotykając się na rozmowach biznesowych, zawsze towarzyszą nam emocje. Dajcie znać, moi drodzy, czy zgadzacie się z tym podejściem, a ja e, przejdę do e, tego, w jaki sposób ja radzę sobie z tymi emocjami, bo o ile nie ma złych ani dobrych emocji, o tyle ważne jest, żebyśmy to my zarządzali emocjami, a nie emocje zarządzały nami. Dajcie znać, co o tym myślicie. Ja mam swój sposób, jak zarządzać sobą i jak zarządzać emocjami, ale zanim przejdę do mojego sposobu, jestem ciekawa, czy wy macie też taki sposób swój wypracowany, jak zarządzacie tymi emocjami, kiedy one się pojawiają, zwłaszcza wtedy, kiedy nie jest to radość, bo z tą sobie świetnie zazwyczaj radzimy, natomiast jeżeli pojawia się gniew, lęk, strach, obawa, czy macie swoje sposoby, jak sobie poradzić wtedy w takiej sytuacji? A ja przejdę trochę do komentarzy i poczytam. Cześć Monika, świetnie, że jesteś. Ktoś tutaj pisze, że słyszał o takich przekonaniach, nawet mój mąż je wypowiada, tego, że nauczyła mnie moja mama, w związku z tym zawsze uważam, że ja się do żadnego biznesu nie nadaję, ponieważ kieruję się empatią, lubię zwracać uwagę na drugiego człowieka i nie jestem bezlitosna. No właśnie, i teraz moje jest pytanie, czy to jest wada czy zaleta w biznesie?
E, ktoś pisze, że e, emocje muszą być w naszym życiu, są nierozłącznym elementem naszego ja. Dokładnie tak. I ja się odniosę do tego komentarza sprzed chwili. Ja uważam, że, jest, że jeżeli człowiek jest empatyczny, to jest jego wielki atut w biznesie i zaraz Wam o tym troszkę opowiem. Moi drodzy, jak sprawić, żeby nie przejęły nas emocje, jak mieć kontrolę i zarządzać tymi emocjami, bo jedno jest pewne, kiedy emocje idą w górę, inteligencja spada w dół. I o ile same emocje są e, wspierające lub nie, o ile same emocje nie mają zabarwienia negatywnego lub pozytywnego, bo każda z nich mówi nam o czymś, e, i tak jak radość mówi nam o tym, że chcemy czegoś więcej, e, tak strach mówi nam o tym, że chce chronić e, nas przed tym, żebyśmy stracili zdrowie lub życie, a gniew wyznacza granice, których nie chcemy, żeby ktoś przekraczał. O tyle, o, jeśli te emocje narastają i zaczynają nas przejmować, to tracimy kontrolę i nie jesteśmy w stanie zarządzać sobą i, i realnie ocenić sytuacji. I pierwsza rzecz, która jest mega istotna, żeby nauczyć się zarządzania emocjami, i ja Wam powiem, że jeszcze kilka lat temu miałam z tym ogromny problem. Bywały takie sytuacje, kiedy emocje mną, mnie przejmowały i nie potrafiłam sobie z tym poradzić, a było to o tyle krępujące, że były sytuacje, w których ja po prostu się na przykład rozklejałam i to się działo przy poważnych rozmowach biznesowych i wtedy powiedziałam sobie stop, nie chcę tak dalej, chcę się nauczyć zarządzania, pienie- zarządzania emocjami. I moi drodzy, pierwsza rzecz, jaką musiałam zrobić, aby nauczyć się zarządzania emocjami, to było zauważenie tych emocji. Zauważenie tych emocji i nazwanie ich. I powiem Wam, że to jest jeden z trudniejszych elementów, bo my od samego dziecka, od najmłodszych lat często słyszymy, przecież nic się nie stało, nie płacz, nie tup, nie, nie, nie wyrażaj emocji w ten sposób, albo do wesela się zagoi. Jakby wkraczamy w świat dziecka i zamiast nauczyć go tego, żeby nazwał te emocje, powiedział, co się z nim dzieje i dlaczego, narzucamy mu nasze schematy.
I często właśnie gniew, złość próbujemy stłamsić, zdławić, nie dajemy możliwości nauczenia się wyrażania tych emocji, które są ważne. Więc pierwsza, najważniejsza wydaje mi się rzecz, to jest zauważenie tych emocji i nazwanie ich. I jeżeli zaczniecie od siebie, bo te emocje mówią bardzo wiele o was, ale zaczyn-, zaczniecie w biznesie również zauważać emocje drugiej strony i je odczytywać, to zaczyna się dziać magia, ale trzeba być uważnym. Druga, e, dru-, drugi obszar, drugi, drugi, drugie Z z mojego czterostopniowego przepisu, jak zarządzać emocjami, to, moi drodzy, zrozumieć, czyli zdiagnozować, co w nas wywołuje tą emocję. Czego my naprawdę się boimy? Co spowodowało w nas gniew albo radość? Bo tylko kiedy się przyjrzymy temu zjawisku, co tak naprawdę wywołuje w nas emocje, a emocje to z definicji stan znaczącego pobudzenia umysłu, moi drodzy, który zawsze jest powiązany z czymś, ze słowem, z sytuacją i najczęściej łączymy po prostu daną sytuację, dane zagadnienie z tym, co już wcześniej przeżyliśmy, albo jakie schematy myśleniowe wcześniej otrzymaliśmy poprzez wykształcenie czy wychowanie, wtedy pojawiają się emocje. I teraz, jeżeli zauważysz już i nazwiesz, co takiego czujesz, a następnie zastanowisz się, dlaczego poczułeś właśnie to podczas tej rozmowy, nazwiesz, czego się tak naprawdę lękasz czy obawiasz, no to już mamy połowę sukcesu. Dla mnie na początku było bardzo trudne rozbieranie jakby w trakcie, kiedy odczuwałam emocje, ale wracałam sobie później do danej sytuacji i bardzo skrupulatnie, zwłaszcza kiedy pojawiał, pojawiała się złość czy gniew, czy lęk, strach, rozbierałam to na czynniki pierwsze i dało mi to bardzo duży obraz siebie, czego ja tak naprawdę się boję. Zaczęłam nazywać te rzeczy. I trzecia, trzeci etap to zarządź, zarządź tą emocją, czyli co możesz zrobić, kiedy czujesz, a nasze emocje są, słuchajcie, w brzuchu i zawsze wtedy, kiedy się coś pojawia, jakaś emocja się pojawia na tyle silna, że zaczynamy ją odczuwać i ona jest jakby w ciele, zaczynamy ją czuć, to czujemy ją w okolicach brzucha.
I zawsze wtedy mamy kilka sekund, żeby <laughs> zarządzić tym, co się z nami dzieje i powiedzieć sobie albo, że potrzebujemy wziąć trzy głębokie wdechy, nazwać emocje i zastanowić się i, i, i zobaczyć, czy chcemy iść dalej w tych emocjach, czy nie. Ja na początku po prostu mówiłam, że nie jestem w stanie teraz rozmawiać na ten temat, wróćmy do tej rozmowy, bo muszę się do tego przygotować, bo ta sytuacja mnie na przykład zaskoczyła i chciałabym mieć moment, żeby zebrać myśli, a czasami po prostu chwila na kawę, przerwa powodowała, że emocje opadały i ja byłam dalej w stanie kontynuować ważne rozmowy, też biznesowe. Jak to do Was gada, moi drodzy? Eee, mamy już trzy rzeczy. Zauważ emocje, zrozum i następnie nimi zarządź, bo jak już nazwiesz i będziesz wiedział, skąd one się biorą, będzie Ci łatwiej tym zarządzić. E, I moje czwarte Z, które okazało się petardą, to było zderzenie swojej perspektywy z perspektywą mojego mentora albo sparring partnera. Mam zawsze takich, czy w biznesie, czy w życiu po prostu, gdzie kiedy byłam w takim tunelu i nie potrafiłam sobie z tym poradzić, nie, nie potrafiłam nazwać emocji albo nie potrafiłam zdiagnozować, skąd się one we mnie biorą, to wtedy e, idę na rozmowę po prostu z kimś, komu ufam i przyglądamy się danej sytuacji z innej perspektywy i to powoduje, że zaczynam bardziej siebie rozumieć, a kiedy siebie rozumiem i w rozmowie biznesowej, i tu Wam powiem, że to jest, empatia jest tak i Ewa pisze, że to jest mega, e, mega zaleta, nie tylko w biznesie sieciowym, w ogóle w biznesie, e, bo jeżeli mamy po drugiej stronie człowieka, e, <laughs> dziękuję bardzo, niesamowity dajesz przekaz, mega sprawa, dzięki wielkie, Wojtku, e, bo jeżeli po drugiej stronie mamy człowieka i spotykasz się czy podczas rozmowy biznesowej, czy podczas rozmowy sprzedażowej, wychodzisz z intencją zrozumienia drugiej strony i rozumiesz, jakie emocje tobie towarzyszą i że one są różne i zauważasz po drugiej stronie człowieka, który też ma swoje emocje, który reaguje na bieżąco na twoje zdania, na słowa, które wypowiadasz, bo one w nim jakoś rezonują, bo on ma swoją historię i przez pryzmat tej historii czyta twoje zdania, I spotykasz się i wiesz, że po drugiej stronie mogą być różne emocje i czasami nieświadomie możesz coś uruchomić, jakiś strach, jakiś lęk i kiedy to zauważysz i dopytasz, mój drogi kliencie, co takiego się dzieje, bo widzę, że coś się zadziało, opowiedz mi o tym więcej, to zaczynasz budować nić porozumienia, coś więcej niż tylko krótkie spotkanie biznesowe. Dajesz tej osobie atencję, a rozumiejąc, że może mieć różne emocje, dotykasz tych emocji i rozmawiasz, pokazujesz, w jaki sposób też zarządzać tymi emocjami, co tak naprawdę się za tym zdaniem kryje, za tą emocją się pokazuje, kiedy chcesz zrozumieć tego człowieka, dzieje się magia również w biznesie. Nie zawsze ta osoba zostanie Twoim partnerem biznesowym, nie zawsze skorzysta z Twojego rozwiązania, ale będzie się czuła przy Tobie wyjątkowo, bo dałeś przestrzeń na to, żeby o tych emocjach porozmawiać, a ja mam takie doświadczenie, że zawsze wtedy, kiedy można porozmawiać o emocjach, to znaczy, że jest już fundament zaufania, bo druga strona otwiera się bardziej i mamy po drugiej stronie człowieka, który będzie nas polecał, będzie chciał być może z nami współpracować. Ja w biznesie również, kiedy spotykam się, moi drodzy, z zespołem, bardzo często zaczynam swoją, swoje spotkanie, nasze spotkanie od tego, że pytam, z jaką emocją przychodzisz i pytam też, z jaką emocją kończysz, czym dla Ciebie było to spotkanie. Moi drodzy, to tyle, jeżeli chodzi o emocje, także dajcie znać, co zabieracie ze sobą, co wzięliście dzisiaj z tego krótkiego spotkania kwadransu z praktykiem dla siebie. I właśnie, czy podzielicie się, z jaką emocją kończycie dzisiejsze spotkanie, będzie mi niezmiernie miło. Dziękuję Wam za dzisiejszy dzień, a jutro w sprawach też emocji, emocji w sprzedaży, nie kto inny jak super improatomówka Agata Kosyło podzieli się swoim doświadczeniem w tej, w tym obszarze, także ja jutro zapraszam Was równie gorąco na godzinę dziewiątą ImproShot właśnie tu na grupie u Joanny Gdaniec. Dzięki wielkie, dziękuję Wam też za zrozumienie. Trochę mnie zatyka, bo mój głos e, dzisiaj nie jest w najlepszej kondycji. E, do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam Was serdecznie.